Energetyka rozproszona, choćby ze względów na statystykę, jest dużo bezpieczniejsza i bardziej odporna na wielkie kryzysy, szczególnie kryzysy o charakterze wojennym, ponieważ trudno zniszczyć drobne, rozproszone układy. A więc niewątpliwie kryzys wojenny przyspieszy i podniesie do właściwej rangi wkład energetyki rozproszonej do bezpieczeństwa funkcjonowania społeczeństwa, które w tej chwili bardzo jest uzależnione od energetyki elektrycznej. Druga rzecz, że to przyspieszy proces autonomizacji obszarów objętych energetyką rozproszoną, czyli zdolność tworzenia lokalnych wysp w oparciu o strukturę energetyki rozproszonej. I sądzę, że wyjdziemy z kryzysu wojennego wzmocnioną sektorem energetyki rozproszonej i z lepszym zrozumieniem tej energetyki. Pierwsza rzecz, musi być uzyskany konsensus klasy politycznej, że rozwijamy nowoczesne formy energetyki, w tym przede wszystkim energetykę rozproszoną opartą o źródła odnawialne i źródła mieszczące się w głównym nurcie rozwoju energetyki europejskiej, bo to jest ważne, żebyśmy zaakceptowali, że jesteśmy w głównym nurcie rozwoju energetyki europejskiej. I druga rzecz, ustabilizowanie i regulacyjne, ale też powiedziałbym trochę mentalne relacje między rozproszoną energetyką a wielkimi i silnymi operatorami sieci średnich i niskich napięć. Od konsensusu w tym obszarze będzie zależeć techniczne i systemowe możliwości rozwoju energetyki rozproszonej, a do tego wymagany jest, jak powiedziałem, konsensus polityczny klasy politycznej, niezależnie od tego, jak się będą zmieniać rządy, i stabilność regulacyjna.